Będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maria Panna. Witam was, bratkowie. Kolejne szokujące słowa zdrady Kościoła wydał Sanhedryn Episkopalny. Za zgodą Bergoglio, który zmienił prawo kanoniczne. A Judasze z episkopatu wykorzystali to i wprowadzają do Kościoła katolickiego w Polsce, zadając mu kolejny cios, krzyżując go na tej drodze na Kalwarii. Nie dziwota, że niedawno jeden duchowny greko-katolicki wołał w Atenach do Bergoglio: Papa ty heretyku! Jest to kolejny cios wymierzony w Kościół polski przez Judaszy z episkopatu. To kapłaństwo uformowane przez samo piekło nie pochodzi od serca Jezusa, lecz z samego diabła. Przeczytam wam pewne proroctwo o dzisiejszym stanie Kościoła. Kościół tego nie odrzucił. Prawie sto dwadzieścia lat temu było to przepowiedziane. Idealnie, doskonały obraz dzisiejszego Kościoła. Nasz Pan Jezus ostrzegł o nowej liturgii, która pewnego dnia zostanie zainstalowana. Ja daję wam ostrzeżenie, uczniowie, którzy nie są od mojej Ewangelii, ciężko teraz pracują, aby przepracować według swoich pomysłów i pod wpływem wroga dusz mszę świętą zawierającą słowa, które są wstrętne w moich oczach. Gdy ta fatalna godzina nadejdzie, gdy wiara moich kapłanów zostanie wystawiona na próbę, to będą teksty, które będą stosowane w tym drugim okresie. Pierwszy okres jest tym jedynym mojego kapłaństwa istniejącego od moich czasów. Drugi jest tym prześladowań, gdy przeciwnicy wiary i świętej religii wymuszą swoje formuły w księdze drugiego celebrowania. Te niesławne duchy to są ci, którzy mnie ukrzyżowali i oczekują królestwa nowego Mesjasza. Wielu moich świętych księży odmówi stosowania tej księgi zapieczętowanej słowami otchłani. Niestety pośród nich będą ci, którzy ją zaakceptują. Świętemu Ojcu Pio kiedyś Pan Jezus ukazał się w prezbiterium i powiedział: to są ci, którzy mnie będą katować na tych ołtarzach. Dwa lata później Matka Boża opisuje nowe duchowieństwo i jego liturgię. Nie zatrzymają się oni na tej drodze nienawiści i świętokradztwa. Pójdą dalej aż do kompromisu ze wszystkimi naraz, za jednym uderzeniem Kościoła Świętego, duchowieństwa i wiary moich dzieci. Matka Boża zapowiada rozpędzenie duszpasterzy przez sam Kościół, duszpasterzy prawdziwych, którzy zostaną zastąpieni przez innych, uformowanych przez samo piekło.
Nowych głosicieli, nowych sakramentów, nowych kościołów, nowych chrztów, nowych stowarzyszeń. Czyli to, co dzisiaj wszystko mamy. Multikulti. A sześć lat później Matka Boża przyszła do Osuchowej i powiedziała: ustawy kościelne będą zmienione pod siebie. I co, nie mamy tego dziś? Wszystko to zostało przepowiedziane przed rokiem sześćdziesiątym dziewiątym, kiedy został zainstal- zainstalowany drugi mszał. Drugiej celebracji, który stał się wstrętny w oczach Chrystusa. Prawo kanoniczne się zmienia, Pismo Święte przekręca i tak dalej. Wszystkie ustawy kościelne. Wprowadzenie kobiet do prezbiterium jest wypaczeniem kapłaństwa. I tak zmierzamy do reformacji, przybliżając się do protestantów. Posłuchajcie dobrze, wy już nie jesteście w Kościele katolickim. Wasz Kościół staje się federacją ekumeniczną wszystkich heretyków w jednym. Doktryny katolickiej już nie ma tam. W Osuchowej Matka Boża mówiła wyraźnie, że tylko wiara katolicka jest święta i prawdziwa. Tylko w Kościele katolickim jest cała prawda. Reszta to schizmatycy, odstępcy i zdrajcy. Judaszami są ci kapłani uformowani przez samo piekło, co was zwiedli, gdyż nie znacie nauki Kościoła. Siedzą w episkopacie. To Polak, Gądecki i ta cała świta Herodów, którzy głoszą z ambon o miłości braterskiej pod postacią szprycy. To współcześni Herodzi, którzy godzą się na śmierć niewiniątek. Plemię żmijowe, jak możecie ujść potępienia w piekle? Ci biedni ludzie, młodzież, dziewczęta zostali przez was zwiedzeni, nieświadomi, naiwni, łatwowierni, a Bóg to wszystko widzi, dranie. Czas wyjścia z niewoli spod jarzma ciemięzców, potomków Judaszowych, już się rozpoczął. Tyrani, niszczyciele we fioletach i purpurach, którzy łamią wszelkie prawo Boże i Kościoła. Baczcie wszyscy, jeszcze tylko jedno słowo zmienią z wielu na wszystkich przy konsekracji. Opuśćcie natychmiast te mury, ohyda spustoszenia. Gdyż napisane jest: wyjdź, ludu mój, i nie bierz w tym udziału. Ohyda spustoszenia stoi u waszych drzwi. Od schizmy, która właśnie się zaczęła, rozpocznie się ohyda spustoszenia. Ale Bóg Ojciec nie pozwoli pożreć swoich owiec. I mówi tak: oto jestem przeciw pasterzom, z ich ręki zażądam moich owiec. Położę kres ich pasterzowaniu, a pasterze nie będą paść samych siebie. Wyrwę moje owce z ich paszczy. Nie będą oni służyć im za żer. O nie! Oddaliście władzę Chrystusa rządowym przestępcom.
Wystarczyło małe przeistoczenie wiary i doktryny katolickiej i człowiek znalazł się po stronie szatana. My trwamy przy Kościele założonym od początku przez Jezusa Chrystusa. Ale pojawiło się kapłaństwo uformowane przez piekło po Soborze Watykańskim drugim i wmówiło wam, że teraz dopiero wszystko jest dobrze. Podzielili Kościół na dwa ołtarze. Pierwszy Kościół i ołtarz, który znajduje się tam od wieków, gdzie dziś jest tabernakulum. To Kościół prawdziwy i posłuszny Bogu w jego nauczaniu i doktrynie katolickiej. Przeciw niemu stanął sobie drugi. To, co stoi naprzeciw pierwszego ołtarza, jest to bunt przeciw Bogu i Jego nauczaniu. Dlatego jest napisane: dlaczego odwróciliście się do mnie plecami, a twarze zwróciliście na siebie? Konferencja Episkopatu jest jak Sobór Watykański drugi, która to rozszarpuje owieczki Pana w owczarni. Oni nie znają takiego słowa jak wierność przy słowie Chrystusa. Prawo Boże będą wykorzystywać do swoich niecnych czynów. Szarańcza siejąca spustoszenie w domu pańskim. Nadziwić się nie mogę, że od tego, który was łaską Chrystusa powołał, tak szybko chcecie przejść do innej Ewangelii. Innej Ewangelii nie ma. Są tylko jacyś ludzie, którzy sieją wśród was zamęt i którzy chcieliby przekręcić Ewangelię Chrystusową. Ale gdybyśmy nawet my lub anioł z nieba głosił wam inną, różną Ewangelię od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. Już to przedtem powiedzieliśmy, a teraz jeszcze raz mówię. Gdy wam kto głosi Ewangelię różną od tej, którą od nas otrzymaliście, niech będzie przeklęty. A zatem o czyje względy zabiegacie, ludzi czy raczej Boga? Jeśli chcecie się przypodobać ludziom i światu, nie możecie należeć do Boga. Jesteście wilkami w owczarni. Owieczki już od was uciekają, a my im w tym pomożemy, byście ich czasem nie pożarli, a dusze ich nie wydali na zatracenie. I jak widać, to gołym okiem polski episkopat idzie drogą odstępczą, głosząc wam inną Ewangelię, wprowadzając mentalność sekt Zachodu, które odstąpiły od prawowitego Kościoła Jezusa Chrystusa. Biedne dzieci i młodzież, która nie zdaje sobie sprawy, że jest prowadzona na rzeź przez wilki.
Episkopalnych schizmatyków, którzy udają pobożnisiów. Biada wam za wszystkie profanacje, jakie dopuściliście się w domu pańskim, dając na nie zgodę. To wy rozproszyliście owce pańskie, zostawiając je na pożarcie. Biada wam za prze, przeinaczanie Ewangelii, plemię żmijowe węże. Jak możecie ujść potępienia w piekle? Ktoś, kto głosi inną Ewangelię, już tam jest. Przekręcacie kościelne ustawy i mieszacie brud z czystością. Dlatego jest taki zamęt w kościele pańskim. Pytam się ciebie, episkopacie, jakim prawem mieszasz światło z ciemnością, brudy tego świata z czystością kościoła pańskiego? Obłudna szarańczo! Gdzie się pojawicie, siejecie tylko spustoszenie. Od sześćdziesięciu lat siejecie konkol w kościele pańskim. Jesteście jak dzikie bestie, wiecznie nienasyceni. Żądni władzy, mamony i nierządu. A Bóg to wszystko widzi. Nawróć się, episkopacie, inaczej wszyscy zginiecie. Czy zdaliście sobie sprawę z tego, że ludzie odejdą od kościoła, widząc ten cały cyrk, jaki wy stworzyliście? Że będą kolejne akty apostazji? Czy wy macie rozum? Posłuchajcie, dzieci Kościoła katolickiego. Gdy zobaczycie to wszystko, wyjdźcie stamtąd i nie bierzcie w tym udziału. Wrogowie Kościoła są w episkopacie. Udają tylko baranki w przebraniu. Powiedzą wam, że Kościół na to zezwala, ale to nie będzie prawda. To będzie kłamstwo. Zmieniają ustawy kościelne pod siebie. Matka Boża była najgodniejszą, by rozdawać ciało swojego syna, ale była w drugim pomieszczeniu, była pokorna. Natomiast wy, pełni pychy, wyniosłości, dopuszczacie się niegodziwości w domu pańskim. Chcecie judaizmu? To do synagogi, a od Kościoła Chrystusa Pana precz z łapami Gądecki. Wara! Tu jest Polska, a nie Izrael. Jak ci się nie podoba, to paszą won. A tu taka przestroga dla tatusiów i mamusiów. Czy zdaliście sobie sprawę, ile będzie gwałtów, molestowań? Wystawiacie wasze córki na rzeź. Ja was ostrzegałem. Piszcie tam do nich, bracia i siostry, i buntujcie się. Dzwońcie co chwilę. Bo to nie jest nasza wiara katolicka ci, co tego dokonali teraz. Dali na to wszystko zezwolenie. To, to jest barbarzyństwo jedne.
Kościół należy do Boga, a nie do episkopatu. Episkopat miał wypełniać tylko jego wolę. Ale niestety on jego woli nie będzie pełnił. Zmieni sobie ustawy kościelne i powie, że Bergoglio no zezwolił. To ci szczwanelisy. Nie wierzcie im. To szarańcza, gdzie się pojawi, sieje za sobą spustoszenie. Taką mają mentalność od dwóch tysięcy lat. Mają krew na rękach. Sami sobie te proroctwo przepowiedzieli i tą klątwę. Profanacja za profanacją w domu pańskim. Na wszystko dają zezwolenie. Bo chcą się przypodobać ludziom, a nie Panu Bogu. Dlatego jest nazwane kapłaństwo uformowane przez piekło. Na wszystko dają zezwolenie. A pytali się nam katolikom, czy my się na to zgodzimy? My się na to nie zgodzimy. Absolutnie nie. Cała Polska mówi nie. Wprowadzacie te pokrzywione jakieś pokraczne monstrancje z Matką Bożą. Bez nóg. To nie jest katolickie. Jakieś obrazy baptystyczne. To nie jest katolickie. Precz z tym. Wynocha z kościoła. My was tu nie chcemy. Jeżeli nie pasuje wam wiara katolicka, to paszą won. Każdy jeden powinien iść. Nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, powiedział Jezus. Tylko ten, co pełni wolę Ojca mojego. A jaka była wola Ojca? Kościół miał pełnić Jego wolę i przekazywać ją innym, pielęgnować i tak dalej. Niestety, ale polski Kościół jest dziś skrzyżowany przez tych, którzy pochodzą z dalekiego kraju, bo takie mają korzenie. Katują go na każdym kroku, wyśmiewają się z niego, pozwalają na te wyśmiewania się. A wy, bratkowie, dali śpicie. Śpijcie dali, nie buntujcie się. Trzeba protestów nam zrobić takich jak nigdy jeszcze dotąd. Bo gdy Kościół jest mocny, oni wszyscy się boją wtedy. Wprowadzili ich do kościoła po to, żeby wam właśnie zrobić taki zabawowo klaszczący kościół. Wybiją was wiara i wszystko. Obudźcie się wreszcie. Obudźcie się. Ja was ostrzegałem. Niech wam Pan Bóg błogosławi, Matka Boża prowadzi po drogach syna do syna.